Jesteśmy generalnie na ulubionym naszym skateparku.
Nie powiedziałem tego.
E, <laughs> nikt nigdy tego nie powiedział. E, jesteśmy na Kabatach. Ostatnio to już będzie chyba trzeci filmik z Kabat na tym kanale w tym momencie. Tak?
Wyczerpiemy wszystkie materiały na kabatach i już nigdy się tu nie pojawimy.
Jestem za, bo nienawidzimy tego miejsca, ale trzeba go ocenić, żeby wyszło na to, że go jednak może trochę lubimy jednak.
Zobaczycie zresztą sami.
Dobra, Mati powiedział mi <laughs> generalnie, że chce zrobić tutaj kruksa na murku, ale niestety jest taki problem, że już próbował dzisiaj chyba z pięćdziesiąt razy i mu ani razu jeszcze nie wyszło. Jak możecie wiedzieć, albo kojarzycie nasze filmy, no to wiecie raczej, że Mati potrafi tego kruksa. Ale dzisiaj jest taka padaka, że to nawet mnie zaskakuje. W ogóle deskę to ty masz na kozaku, chyba ją złamałeś ostatnio w Poznaniu, co nie?
To, to nie.
Ale poprzednio.
Tak, no.
No dobra, Mati.
O, to mam od niego, on ma od Angelo.
Słuchaj Mati, masz tutaj wlepy forum.
Tak.
Jeżeli nie zrobisz w trzy próby, to musisz się odkleić, bo kurwa się nie nadajesz. <laughs> Dobra? Jacob już się poddał chyba. <laughs> Dobra Mati, jeszcze raz. Kickflipa chociaż umie. Nie no Mati, chodź. Zerwijmy te naklejki.
Nie.
Albo powiedz, czy coś z tym murkiem jest nie tak twoim zdaniem. Czy to z tobą?
Z deskorolką. W sensie nie tą! Ogólnie. Z deskorolką jest problem. Nie wiem! Wiem, co jest winą, że jadąc tutaj jadę z górki.
Ostatni raz.
Bo ten skatepark jest nierówny i tam jest niżej, tam jest wyżej.
Jej!
Transfer dawaj!
Ty, lotni! Mateusz, myślę, że widownia ci wybacza i z piątej próby ci uzna tego kruka, że wejdę.
A nie z czwartej?
Nie no, chyba piąta to było. Słuchaj, musimy oprowadzić też ludzi po tym skateparku. Co ty na to?
Okej, to ja będę kierował wycieczką.
Będziesz... Pokazuj.
Będę pokazywał wycieczką. Quarter. Jest to dość niski quarter, ale nie najłatwiejszy, bo jest dość szarpnięty, także...
W ogóle on jest pionowy na koniec. Nie wiem, czy to widać, ale chodź pokażemy.
Także jeżeli nie umiecie jeździć na quarterach, to albo tu będzie wasza szkoła życia i się raz na zawsze nauczycie, albo się w ogóle nie nauczycie, tak?
<laughs> No, a jeszcze tutaj na przykład ta ścianka to już jest ewidentnie pionówka, no nie?
Ale przyjemne, widzę, że ludzie fajnie wykorzystują tą przestrzeń, jakoś sobie zakręcają. Na przykład tam transfer to back dizzy murek albo pięćdziesiąt back dizzy murek, więc spoko.
Dobra, chodź dalej, pokazujemy.
Yy, tu szybko piłka, na regular może z ziemi pięćdziesiąt w quarter, na goofy pięćdziesiąt w ziemię.
Spoko.
Murki z dwóch stron takie same, symetryczne.
Można sobie przyszpącić tutaj przez ten, przez, ee, przez gapa.
A.
Mamy bariery.
E, tak.
Bariery psychiczne też mamy.
Oj tak, oj tak.
<laughs> Dobra, dalej idziemy.
E, mamy tutaj Barcelono, coś tam. Prawa część to jest część wypoczynkowa do, nie wiem, do końca tego murka. Tu na tym banku już ktoś coś jeździ, ale to też jest takie, no nie wiem, trudny spot po prostu.
Na tym można robić pięćdziesiąt, w sensie na to można wjechać na pięćdziesiąt, bo można, można, łapie, łapie ten kąt.
No można sobie wjechać. No.
Łapie, można jest, pięćdziesiąt można poćwiczyć pierwsze.
Kicker, którego ludzie raczej nie wykorzystują, bo ma ostry kącik i bardziej wykorzystują to jako ściankę do wally.
I jest bardzo krótki.
Nie wiem, jak to nazwać.
No.
Częściej w drugą stronę. Ludzie robią olkę w to, żeby mieć trochę więcej prędkości. Dlatego co mówiłem, bo skatepark jest lekko w dół.
Mhm.
Tam jest wyżej, tu jest niżej, więc jadąc stamtąd mamy dużo większą prędkość na bank niż odwrotnie, niż jak z banku dojedziemy do murku. Rail, jak rail. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj się nie buja, czasami się buja, co zresztą widać, że było tutaj robione.
Niski, niski, okrągły, spoko.
Minus jak dla mnie tego, że ktoś poprowadził tutaj kostkę przez środek skateparku. Po, po co? Nie wiem.
Street.
No może tego tak nie czuć, ale ja jestem upierdliwy i ja to poczuję. No nie wiem, no bank jak bank, super. Bedzika ulubiona przeszkoda na tym skateparku, spoko.
I moja.
Tutaj jest miejsce chillerki. Przeszkody D I Y były robione, ale nie przetrwały deszczy pewnie i wszystkiego. Tutaj mamy dalej ala fontannę do wally board slide, do wally fontannę i wally out na murek. Bardzo kreatywna przeszkoda, ostre tutaj też bank taki, gdzie jest lekki podjazd i od razu bank.
Kicker zbudowany.
Kicker, D I Y. Widzicie, kto jest odpowiedzialny za budowę.
Push Riders, ekipa lokalna.
Tak. A z tego można skakać, super, jeżeli ktoś lubi skakać z czegoś wyższego, spoko, można, można sobie coś jeszcze podstawić, poskakać, no i co?
Po pas akurat chyba.
Ogólnie powiem wam tak, że nie potrafię powiedzieć, dlaczego nie lubię tego skateparku. Po prostu źle mi się tu jeździ, to chyba jest taka kwestia, że źle mi się tu jeździ, ale dlaczego? Nie wiem.
Flacik, oceń flacik.
Super flacik, flacik jest moim...
Flacik wam przybliżę, zobaczcie sobie, jaki to jest flacik. Taki, no, taki flacik standardowy skateparkowy, nie śliski, nie, nie szorstki, taki pomiędzy, no nie?
No. Jeszcze bardzo ważna kwestia, że światła tu są i świecą do dwudziestej drugiej, więc spoko, fajnie. Tylko szkoda, że tylko do dwudziestej drugiej, patrząc, że to jest w parku.
Ale tam są domki, tam mogłoby przeszkodzić ludziom.
Nie miałem siły na...
pięć cztery, byczku.
Jak to zwalę, to do domu idzie. Dobra, a tak na poważnie, poważnie. Pomimo, że nie lubię tego parku, bo jakoś go nie lubię, sześć na dziesięć, sześć i pół na dziesięć, coś takiego.
No, daję...
W sensie, bo ten park ma możliwości.
Daję, daję pięć i pół na dziesięć.
Ten park ma możliwości, tylko ja nie umiem ich wykorzystać.
Byś powiedział o tym skateparku. Ile byś mu dał? Od jeden do dziesięciu, no.
Szczerze? <laughs> Piątkę. No.
Naprawdę piątkę?
Znaczy lu- lubię tu jeździć, ale ma swoje mankamenty i tyle.
Na ile? Ale pięć co? pięć na dziesięć?
No.
No ja zmieniam zdanie. Nie, no nie, ja zostaję przy swoim. I jeszcze miałem dać od Maliny zdanie. Malina mega się jara tym murkiem środkowym.
Nie no, murki to, to prawda. Murki moim zdaniem są najlepsze w Warszawie.
Ja panu nie przerywałem. <laughs> I Malina powiedział, że mam dać siedem na dziesięć, więc...
Dobra, to było forum deskorolkowe. Byliśmy dzisiaj na Kabatach. Na skateparku jedynym chyba po tej stronie Warszawy, bo tak naprawdę już tutaj później trzeba śmigać na poza Warszawę, na Iwiczną albo na Piaseczno.
No blisko nic nie ma.
E, miejscowa, no dla lokalców super na pewno. Ma być niedługo skatepark inny na Ursynowie, ale to mam nadzieję, że go dożyjemy, bo na razie e, stoi ta cała sprawa. No dzięki za oglądanie, wbijajcie na social media, na, inst na, na Instagrama, YouTube'a, dawajcie subskrypcję na grupę, więc...
I do Bedzika po okularki oczy.
O, jak chcecie okulary, jak macie optyka <laughs> w swoim mieście, to Kuba jest przedstawicielem handlowym firmy i może wam ogarnąć. O, taka reklama może być?
No, zgadza się.
Dobra.
<laughs>